Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. Ostatnio, jak mogliście zauważyć, zapraszamy gości specjalnych na odcinkach i mi się to bardzo podoba, <clears throat> bo jedna osoba zawsze wychodzi, no można powiedzieć, z wygraną. Kto dzisiaj będzie, czy ja, czy właśnie Ishej. Także mamy dzisiaj gościa w postaci również youtubera.
Witajcie, witajcie, siemanko.
I zobaczymy, jak nam pójdzie. Będziemy bitwy tworzyć na zmianę, ale zanim to oczywiście, widzowie, pamiętajcie, że cały czas wpłacając moim kodem macie do zgarnięcia siedem skinów. No stoją one cały czas sztywniutko i się nie ruszają. Dodatkowo w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek. No a jeśli mnie lubicie, jak chcecie mnie wesprzeć, to możecie w tym miejscu wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A, no.
A co do...
To lecimy z koksem.
Proszę cię bardzo. No da, zaczynaj, zaczynaj jakąś batelkę.
Okej. Ishej powiedział, że trzy osoby wcześniej rozwalił przede mną. To jest bardzo ciekawe. Więc no, powiem ci tak, no musisz na moim terenie się wyłożyć. Także pierwsza bitwa tutaj będzie moja. Jeśli chodzi o takie ulubione moje skrzyneczki, to czekaj, zaraz zobaczę. Ja tobie nic nie mówię, dla ciebie to będzie niespodzianka. Tutaj na razie widzowie.
Myślę, myślę, że będę w ciężkim szoku, jak, jak to zobaczysz, a dodam ci tylko, że trzy osoby pod rząd.
Tylko i wyłącznie widzą, a...
Także...
O kurwa.
Tak, no.
No dobra, dobra. Zapraszam. Zapraszam.
Ale lecimy grubo na początek, mówisz.
A właśnie, bo ty ile masz?
No ja mam tutaj, miałem na osiem i pół tysiąca w balansie, ale no, co ja się będę martwił, jak ja to wygrywam.
No, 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 zobaczymy, zobaczymy, kolego. Pamiętaj, że nie zawsze ma się szczęście. A ja ostatnie moje dwie, czekacie, bo ja ostatnie moje dwie... Kurde, z Kamilsonem chyba byłem na zero prawie. Nawet nie pamiętam tak dokładnie, nie? O, patrz to!
Kurwa, ale, ale dobra, w słabym stanie, jest okej, jest okej.
Ale to jest początek twojego końca, koleżko. To jest początek twojego końca.
Mogę ci powiedzieć, jak to słynne, słynne ten, prowadził jeden z dziesięciu.
No.
Otóż nie. <laughs>
<laughs> Powiem ci, że ja nawet jeden z dziesięciu w ogóle nie oglądałem. Tak szczerze, jak ja...
No ja no.
Jak je... O kurwa.
O, no i patrz, i zaczynamy, wracamy tutaj.
Czekaj, no to jest jeszcze, jeszcze tutaj remisowo, remisowo.
Daj Factory New.
Nie.
No, no dobra.
Ja pierdzielę, no nie. Nie, no teraz to jest gwóźdź do trumny.
No i pięknie, pięknie. Ej, no jeszcze tutaj elegant może mnie... Kurwa, właśnie o tym mówię. Dobra, już się bałem.
Nie no, powiem ci tak, no tutaj raczej szał... O, o nie, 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 nie ma szans, no nie ma szans, niestety. Ale dobra, skoro mówisz, że ty masz tak mało balansu, to może i dobrze, dłużej się pobawimy.
No.
Teraz twoja, twoja tutaj szansa na stworzenie bitwy, zobaczymy.
Dobra, zaraz, zaraz ja cię tutaj pokażę, ukoszę w włościach, że tak powiem.
Kąsisz?
Zobaczę, chłopie, jak tutaj zostaniesz tak pokonany, że się nawet tego nie spodziewasz.
Właśnie, sobie zobaczę, jaką ja mam tu serię. O, Ty. Ty.
Nawet nie wiesz, co cię teraz spotka.
My nawet wczoraj na dwóch ostatnich moich bitwach biliśmy się na streamie, z tego co tutaj widzę.
No, chyba, chyba było coś takiego.
No, no, no.
Dobra. Jak polecieliśmy A, to lecimy B też, nie? Dawaj, to znowu taka sama prawie kwota.
No to let's go. I underdoga dał ham specjalnie. Wiedziałem, że tego underdoga włoży.
I wszędzie są same underdogi.
Dobra, to mam nadzieję, że...
A znaczy, to ja powiedziałem same underdogi, same jestery, o to mi chodziło, kurwa.
Ja pierdzielę. Dobra, let's go. Wczoraj wszystkie dwie bitwy, które z tobą miałem na streamie, były wygrane przeze mnie. Także troszeczkę się tego obawiam, nie?
No, dzisiaj się trzeba odkuć.
Zobaczymy, jak będzie teraz. Chociaż tamte bitwy nie były aż tak grube, jak tutaj te, które dzisiaj robimy. No tutaj powiem ci, oj.
Kurwa. Ale, ale sypie, ale sypie, ty.
Ty czekaj, co tutaj w tej skrzynce jest? To, tu jest akaczyk najdroższy.
Tak, tak, no to co ci przed chwilą wyleciało, tylko teraz ci leci za cztery tysiące.
No. Fajna bitwa, bo dużo skrzynek, mi się to podoba. To sobie, troszeczkę sobie poglądamy jeszcze jesterki, tu wszystko może się zmienić. O, co to za auk?
No teraz.
sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kurde, ładne są te skiny w tej skrzynce.
O, a kurde, Kraków jest tań. O, dobra, dobra, przegoniłeś, podoba się mnie to.
Ten digielek, a tego digielka to w ogóle nawet w grze nie widziałem, ale on naprawdę jest tani, a jest kurde tak tutaj wyglądowo piękny. O kurwa!
Kurwa, no nie. Nie tak miało być.
O! Ho, ho!
Czuję się postrzelony.
Let's go, dobra, to, ale to jest tylko jedna N K. Jeszcze tu przed nami trochę skrzynek jest.
Jeszcze tobie leci, kurwa. No nie, jeszcze akcja. Aj, ale to do tego digielka, no ten digielek jest ogólnie piękny, ja ci go bardzo polecam, bo ja go mam.
Tak?
Kurwa, prawie druga wyleciała. No, ja mam faktory, nie, on jest bardzo tani, ale naprawdę zajebisty.
Ja jestem zawiedziony, że Print Streamy tak strasznie z-, zjebali. No to jest tragedia. Takie były piękne skiny, a teraz w grze to jest takie gówno, że to jest, ja nie wiem.
No tutaj chyba się już nic nie wydarzy, musiałbyś dwa razy najlepsze rękawice dropnąć.
No.
No i znowu klasyk.
Obyś ty dropnął jeszcze, żebyś mi tutaj troszeczkę do pulki do... O kurwa. Nie krakaj, nie krakaj. Chociaż...
No nie, no nie, nawet jakbyś teraz dropnął najlepsze, to niestety nie siądzie. Oj no.
Ale ty dropnij, ty dropnij, kurde. Ile tu będzie? No nie odkuję się za tamtą bitwę, niestety. Ja, tu mały profit, mały profit. Ale ten Fate, M cztery, przekonująca. Dobra, no to co? Teraz ja.
No dawaj, dawaj, czekam na teraz twoją batelkę. Znowu, żeby cię owalić. Jest jeden jeden, pamiętaj.
Poleciałeś... Poleciałeś jokerami? Dobra, to ja też ci pokażę jokery, tylko że moje ulubione jokery w takim razie ci pokażę. Więc tak, polecimy dziesięć tych i do tego dorzucę pięć tych. O kurwa, czekaj, ile ty masz pieniędzy?
No sześć i pół tysiąca teraz, no. Tylko to jakby jak dajesz taką dużą, to fajnie byłoby ją wygrać, od razu ci mówię. <laughs>
Dobra, sześć i pół to zrobię. Ja teraz zrobię mniejszą troszeczkę bitwę i zobaczymy, czy, czy podołasz tutaj temu.
Sześć skrzyneczek to leci. A, Ikarus.
I to, konk-, to, to jest konkretna skrzynia, ona ma fajne skiny.
No nie podoba mi się to, że to jest na klasyku i tam właśnie już widzę u ciebie Ikarusa.
O, fajnie by było. O, masz, widzisz u mnie.
O.
O, proszę bardzo.
O, kurwa, nawet takie fajne te rękawiczki.
O, ale chyba Ikarusik tu droższy, nie? Jeszcze jakbym tutaj trafił, to jest szansa na wyruchanie szympansa.
No niestety, no właśnie on chyba trzy tysiące, tak? trzy tysiące, no, trzy kafle.
trzysta, no, jest zakaczyk. Dobra, i teraz Ikarus.
Dla mnie oczywiście, o to chodziło.
Dawaj. Kurwa.
Kurwa.
Nawet bitwa się nie zwróciła. Let's go! Dobre mi się bitwy, to mi się podoba. Ile masz?
Dobra, ta bitwa taka, czekaj, do pięć siedemset, czekaj, ja teraz zrobię może.
Dawaj. Mam dla ciebie wyzwanie.
Dobra, spokojnie, jakby, jak będzie trzeba, to ja ogarnę. Dobra, lecimy tak, tak. Dobra, na trzy, za trzy czterysta.
Dobra, wchodzę. O, z naklejeczkami. Ciekawa bitwa.
Same naklejeczki.
Dobra. Dobra. O, co to za naklejka?
Dobrze, o, cudowny początek, cudowny początek.
<gasps> Co jest, kurwa? Ty, ja się na tych naklejkach nie znam.
No to, to w tej skrzynce właśnie najdroższa jest moja za dwa tysiące i czaszka za dwa i pół.
O ja pierdzielę, no to let's go.
O kurwa, prawie trzecia. Ja, ja bardzo, ja bardzo lubię tą skrzynkę, cudowna jest.
Zobaczymy jeszcze. Ty, no i taka tania, no dwieście siedemnaście złotych, tutaj, tu, no tylko jedna naklejka, o nie.
Kurwa, teraz mi poleciała, niedobrze.
Nie, nie. A te, czekaj, bo to jest underdog, Boże!
To jest Under, no.
Ja tego nie zauważyłem, ja się cieszyłem z tej naklejki, co ja wydropiłem. <laughs> Ja pierdolę, ty. O nie.
To z tej się ciesz, z tej się musisz cieszyć, nie? <laughs> Łatwiutko.
Nie, no bez jaj, no bez jaj.
Kurde, no tam druga ci mogła wylecieć od razu, no. Dobra, teraz jest najnie-, najniebezpieczniejszy pojedynek.
Ja.
Dobra, mamy to.
Kurczę ty, bo ty mnie tu za chwilę... Dobra, powiem ci tak, podobała mi się ta bitwa. A więc to jest mój Alin.
Powiem ci, że mi też. Dobra.
Zapraszam cię.
Oho, to Samon. I to dał na Underze. No, dawno nie wygrałem dwa Underów, o, w dwóch Underów z, począt-, z rzędu, no ale musi być ten pierwszy raz, nie?
Tak jest, no. Zobaczymy, czy podtrzyma swoją dobrą pasę rozpierdzielania youtuberów.
Ty czekaj, dwa jeden jest, tak? Dobrze liczę? Czy trzy ile? Tak, dwa jeden chyba, bo ja pierwszą batę robiłem.
No chyba... Chyba coś takiego, no. Chyba coś takiego, wiesz?
No.
Nie, nie, nie skupiłem się na liczeniu tego.
O, dobrze, pięknie, czaszka dla pana.
Bo teraz jestem skupiony na przegrywaniu. Ja pierdzielę.
Ale ja też trochę podgoniłem, także nie ma co, bo ta naklejka też bardzo droga.
A te... Teraz musisz to trafić. No dawaj tego stickera na pięciu procentach. No. No.
No ja podziękuję. Ja naprawdę nie chcę, naprawdę nie trzeba.
Bliżej, kur... Wyzerujesz, wyzerujesz Adiksona.
A żeby to pierwszy raz. <laughs>
O, teraz pa, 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 teraz Titan.
No tutaj to będzie niebezpiecznie, właśnie tego się obawiam. Chyba twoja to droższa, no.
Bo to są...
Ale tak, oj, panie.
Nie, no wszystkie są moje droższe. Co jest, kurwa? I dinozaur.
Da, dawaj jeszcze jednego howlinga, co?
Ja pierdolę, nie wierzę, no nie wierzę, co jest grane?
Dobrze, dzięki. <laughs> Ale, ale jak wyczułem, ty.
Titan, Titan dla Isheja, proszę. I każdy zadowolony. Tylko nie Ishej.
O, no i pięknie. No i mamy to. <laughs> No powiem tak.
No to widzę, chyba podtrzymujesz zerowanie youtuberów niestety. No wyzerowałeś mnie, wyzerowałeś, gratulacje.
Czwarty pojedynek wygrany, widzowie. No ja myślę, że co tu dużo mówić. Wbijajcie oczywiście do Addiksona na kanał.
Dominacja genetyczna. Ja.
Pamiętajcie, widzowie, dodam go oczywiście w, w komentarzu, będzie link.
Do Isheja również bijajcie. Dziękujemy wam ślicznie, widzowie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara.
Trzymajcie się, hejka.